Hej, hej. Witam Was w piątkowy wieczór. Szykuję się na giełdę staroci, na gościnne występy do Starachowic. Spójrzcie, jakie mam skarby. Nie mam doświadczenia w pakowaniu, tak jak wy, doświadczeni handlarze, dlatego ja biorę wszystko. I pewnie wszystko przywiozę. Zobaczymy, jak będzie. Wydaje się niewiele, ale już część spakowałem, a część jeszcze dopakuję. Trochę drobnicy, trochę rupieci, trochę szkiełek. Będzie dobrze. Do zobaczenia rano. Ej, witamy w mieście gwiazd. No, teraz godzinę wystawiania rupieci. <laughs> Bierzemy się za robotę. Skarby Gałgana. Nie nagrywałem wcześniej, bo się ludzie dopadli i rozdrapali mi część towaru. I nie miałem jak bardzo nagrywać. Ale chciałem was wszystkich przywitać z miasta gwiazd. Starachowice. Dobra giełda. Może nie ma dużo wystawców, ale hojni kupujący. Ja jestem zadowolony, bo już się coś sprzedało. A może wam pokażę tak z bliska. No, to wie co to jest? To jest kieliszek. Nie gałgan, to nie jest kieliszek. To jest kieliszek, bo jak go nalejesz, to go musisz wypić, bo go nie idzie odstawić już. Oczywiście to bańka. Takie szkiełko. O, wydech sportowy do Seicento.
To się nie da, to one, jak nie zrobię tego na targu normalnie.
Panie księgowy, otwórz wazę.
Nie, tutaj to, to nic nie da, to one będą robić, tu będą robiły, nie, nie, to były
E, nie ma zupy.
Tak, tak. Ale żeby ganianie, no to było niepotrzebne po prostu, bo jeżeli ktoś przyszedł tu, a nie wiedział, że jest to
A w sumie niedużo.
dzielni, to też było śmieszne.
Ej.
Jest. O, znowu zasłania. Jest.
Witamy z miasta Gwiazd, Starachowice. Dobra giełda.
Yeah. Jest Gałgan, jest Darius. Zapraszamy do Starachowic zawsze w każdą sobotę na targ staroci i różności.
Gadaj, gadaj, ja tej gościnnie przyjadę raz na jakiś czas. Albo w ogóle, jak nazbieram towaru.
Za... Namówiłem, przyjechał, jest zadowolony.
Ja jestem zadowolony. Droga za paliwo się zwróciła, jeszcze starczy na parówę na Orlenie.
I patrzcie się, kurtka zimowa, a Darius <laughs>
Ale ma futro tutaj. Jest futro.
spodenki.
Ale no dobra, no już bez przesady.
Chodźcie, zobaczymy, co Darek ma do, u siebie na tym, na straganie. Patrzcie, jakie skarby. Pieniądze. Na ziemi leżą pieniądze. O. Maska halloweenowa. Ciupaga. Ciupnąć.
Poszka!
O, jakie tutaj skarby, zobacz. Halo, halo.
E, tam jest karta z Orange.
O nie, to drogi.
Nie dzwoń, bo to drogo.
Drogo. Aktualizacja. Pozdro, aparaty. Jest godzina pół do dziesiątej dochodzi. W tej chwili ruch się troszkę zwiększył, ale co miało się sprzedać, to już się sprzedało, tak podejrzewam, bo na początku obsiedli mnie handlarze. Obkupili mnie z najlepszych fantów, z perełek i została sama ściółka. I teraz czekam, aż ludzie się ruszą do sklepu na zakupy, bo tu takie jest centrum niedaleko. Coś się może jeszcze sprzeda. Ja na paliwo zarobiłem i to był mój cel. I mogę spokojnie wracać do domu. Ale nie będę wracał jeszcze, jeszcze trochę pohandluję. Czekam. Czekam, aż jak się sytuacja rozwinie. Patrzyłem przez oczko, yy, lupę szpiegowską.
I?
Nie, nie oczko, nie lupę, tylko lunetę.
I?
Wypatrzyłem skarb. Samorodek. Księgowy, podaj samorodek. Patrz, jaki skarb znalazłem. Samorodek złota. Piracki, sygnowany trupią czaszką. Znaczy będzie. Hehe. Mosiądz. Ale jak złoto. Wagę ma. Popatrzcie jeszcze, jak ta sytuacja na giełdzie wygląda. Tam sprzedaje Darius. Hello! Wiecie co, zaczynam się robić głodny. A zupy nie wziąłem. No i co teraz? No trudno. Obejdę się smakiem. A tu mam jeszcze kapsle. Pozdro dla wszystkich zbierających. Oczywiście dla Arturów Kaniowskiego i dla Artura Flaminga. Nic specjalnego. Jedna osoba się pytała do tej pory. Ale większego zainteresowania nie ma.
Jaka cena tej mapy?
A ile pan da? No to dla mnie to tam wartości nie ma wielkiej. pięć złotych. Pan sobie wybierze więcej, to się dogadamy. O, Sankt Petersburg chyba, no.
Jaka tam rzeka płynie? Neba? Newa?
Newa, newa, tak.
Newa. I mamy tutaj klienta na kapselki. Przegląda. Ważne, że ruch w interesie jest.
No jak, jak, jaki biznes, jaki biznes.
I mój, mój patent dla klientów słodkości. Proszę brać się częstować, jak ktoś ma ochotę. Draże czekoladowe, smaczne i zdrowe.
Jak się pani podobał, to pani wejdzie.
Ruch się trochę zwiększył, ludzi przybywa i handel się kręci. A, jestem zadowolony. Brakowało mi tego. Ale wiecie, że to uzależnia. Wszyscy, którzy raz zaczęli, to będą wracać do tego. To jest jak z czekoladą, na jednym okienku się nie kończy. <laughs> Udało mi się nawiązać kontakt tutaj z kolekcjonerem kapsli. Zaprosił mnie tutaj do bagażnika, pokazać, co on tu ma. Ile pan mówi ma tutaj w samochodzie?
Tutaj w samochodzie, no to to mam gdzieś, no, no około dziesięć tysięcy.
Tak. Około dziesięć tysięcy. Ktoś by uwierzył? Patrzcie, tutaj wszystko jeszcze tam podobno dalej. No rewelacja. I to są wszystko bardzo, bardzo dobre stany.
Ale to są na wymianę, tylko...
To, to są na wymianę, tak jak pan mówi. O, tu włoski jakiś jest.
Ale to już mam, no znaczy już, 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 no to umówione mam.
Spoko. Te są już, te są już umówione, żeby nie było, no.
Yy,
Rewelacja. Zobaczcie, jakie tutaj skarby są u sąsiada u mnie. Zegareczki. Jakieś przypinki tutaj. Monetki. Ale mnie zainteresowała jedna rzecz. O, patrzcie, jaka cebula. Rewelacja. To jest w srebrze?
Nie, to jest w stali, ale oksydowana.
Oksydowana. A jaka może być przybliżona wartość takiego skarbu?
Około półtora tysiąca.
O, no i to jest zegarek. Wygląda jak ścienny. Ale mnie zainteresowała, no, jedna rzecz.
Taki ma, taki ma być.
Jakby pan mógł powiedzieć coś na temat tego oto przyrządu.
Bardzo praktyczny przyrząd w budownictwie, szczególnie jak się układa płytki, bo jest krótkie, po prostu dokładnie wskazuje pion, poziom, wszystko, jest magnes, magnes można,
Za sekundę. Idealne, bo takimi starymi poziomicami to były poziomowane schody w Pałacu Kultury.
<laughs> no może, <laughs> wszystko możliwe.
No. Dariusz poleciał za potrzebą, powiedział: zastąp mnie, co sprzedasz, to twoje. Także jestem teraz u niego i będę handlował jego towarem. Niedrogo, brać! Nie ma właściciela, ja sprzedaję, niedrogo. Proponować cenę. Nie ma chętnych? Co my tutaj mamy? Nie zostaw jakichś pieniędzy tutaj. Nie ma nic. A to oszust. No, jaki piękny zegarek. Schowam do kieszeni, powiem, że sprzedam za dwa złote.
A co to za jakiś Mahatma Gandhi? Nie, to papież Jan Paweł. Ale się naciąłem. Fajna pamiątka. Biżu? Fajne biżu. Na odpuście. Po dziesięć złotych. Tu po dwa złote. Brać, wybierać, decydować i pieniędzy nie żałować. Mamy broń. Pistolet, otwierasz do piwa. Fajnie. Tit, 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 tit. Ale też Dariusz ma tu skarby. Monety. Pięć groszy ściurane. Konopnicka. O, jest jakaś arabska. Z Kataru pewnie. Nikt nie chce nic kupić, nikt mi nie da zarobić, no. No telefon trup, nie żyje. Nie żyje, no.
Tych piłeczek muszę dać Darkowi.
Po dwa złote te piłeczki.
No mówię, muszę, muszę, muszę dać Darkowi, bo mam ich całe pudło.
O, i jamniki się fajnie nimi bawią. O, jak się jamniki bawią. No. Pan golfiarz.
To znaczy robiłem na polu golfowym w Hiszpanii.
A. O. W ciepłych krajach.
Budowaliśmy pole golfowe całe od podstaw, a później przyjeżdżały klienty, to tych piłeczek to można było wózkami przywozić.
Panowie, nadeszła ta chwila, że trzeba się zbierać i pożegnać.
Hejo.
Dziękuję za zaproszenie.
O matko bosko.
Rzuć za te śmieci. Dzięki za zaproszenie, za udaną giełdę. Było fajnie.
Pamiętajcie o lajkach.
No. Jeszcze się będziemy widzieć. Także widzicie, jak było, było fajnie.
E, pamiętajcie też.
Pora kończyć, pożegnać, posprzątać, bo późno jest, jak klasyk powiedział. Pożegnaj, papa. Będę tęsknił.
See you tomorrow.
Dochodzi dwunasta. Dla mnie to już jest koniec. Chciałem was pożegnać z miasta gwiazd, ze Starachowic. Pakuję się i lecę. O, ta patera?
Tak.
Jak dla pani trzydzieści złotych, bo to już się pakujemy, to już jest cena taka do wzięcia. Pl- tylko kroić placek i układać.
Tylko upiec trzeba pierw.
No.
No tak jak widzicie, no klienci chodzą, pytają, jak ktoś jest chętny, kupuje, jak ktoś jest ciekawy, tylko pyta. A my się zbieramy, pakujemy i lecimy, bo dzisiaj jest koronacja króla w Anglii. Trzeba zobaczyć to historyczne wydarzenie. Hej, hej, pozdrawiam was wszystkich ze Starachowic w Górach Świętokrzyskich. Hej. Szybka dogrywka. Ja już jestem w domu i wiem teraz, co się na giełdzie sprzedaje, a co się nie sprzedaje. A ile zarobiłem? Zarobiłem tyle, że jestem zadowolony i tyle, że pies u mnie będzie jadał z kryształów. Chodź. Masz, jedz, masz nową miskę od pana. Hehe.